Rivian czeka na nas tutaj przykryty pokrowcem. Tutaj Polonez Motobiedy. Poloneza będziemy ściągać pokrowiec może jutro, pojutrze, bo jutro może deszcz pada. Tak to wygląda prawie jak Cybertruck pod tym pokrowcem. Ale Rivianek nam jest potrzebny, więc tego musimy, z tego muszę pokrowiec zdjąć. Ma pięćdziesiąt osiem procent prądu, tutaj widać, a było dziewięćdziesiąt jeden jak wyjeżdżaliśmy stąd, czyli przez trzydzieści cztery dni stracił trzydzieści trzy procent, czyli około jeden procent dziennie energii traci. Rivianek gotowy do jazdy. Pogoda się zrobiła piękna, choć zimno. Dzisiaj w nocy było tylko plus jeden stopień. No ale to jest dobry, dobry moment, żeby odpalić Poloneza. Przejechać się nim troszkę, bo tak jak auto stoi za długo, to, to wiecie, to nie jest to zbyt zdrowe. Polonez odkopany, że tak powiem, ale w środku jest burdel. Trzeba by tu troszkę może posprzątać. Ech. Jak to się maskę otwiera? W takim pojeździe. Tu jest miarka oleju. Zobaczymy, czy troszkę oleju jeszcze jest. Dokładnie na maksimum. Ach. No to zobaczymy, jak tutaj odpala maszyna Motobiedy. Stał ile? Dwa miesiące, dobre. Po dwóch miesiącach stania. Luz.
Benzyny pełen bak. Cosik mi się zdaje, że tu nic z tego nie będzie. Nic nie rozumiem z tego. Tu jest zielone kółeczko, z czego by wynikało, że bateria powinna być dobra. A tutaj jak sprawdzę battery voltage, to jest siedem volt. Zobaczymy, czy takie urządzenie zadziała. Wygląda na prawidłowo podłączony. Zobaczymy, co teraz Polonez zrobi. No to Polonez nas rozczarował. Nic tu nie poradzimy, trzeba go pozamykać. I zobaczymy, co Cadillac. Jak sobie Cadillac poradzi z odpalaniem po sześciu siedmiu tygodniach. No, olej na full. Taka miarka solidniejsza niż w Polonezie. Poziom płynu w chłodnicy. Nie. Może być. Zobaczymy, kto górą. Czy Cadillac, czy Polonez. Ach, szyba pęknięta. Uwaga. Ło, ale puścił dyma. Ale puścił dyma z tyłu. Ale to nic, bo to tylko woda. Więc się wypaliłem. Mam rurę urwaną, więc dymi mi pod samochodem. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Woda się wypaliła w Cadillacu z cylindrów, w związku z czym możemy jechać. I się okazało, że Cadillac lepszy od Poloneza, przynajmniej lepszy ma akumulator. Myślałem, że pojadę Polonezem do kościoła, ale nie odpalił. Zobaczymy, czy wymianka akumulatora coś pomoże. To wracam do domu. Mam nadzieję, że Cadillac odpali tutaj bez problemu. Zobaczymy, czy tam akumulator się podładował w Polonezie, czy uda się Poloneza odpalić teraz. A pani obok wyjeżdża tyłem, ale ma porysowane auto, bo to takie dziadki, dziadki i babcie do tego kościoła chodzą, to już im się myli czasem. A dzisiaj Black Friday, więc nie ma za dużo ludzi na ulicach, bo ludzie w sklepach. Choć to chyba już nie te czasy jak kiedyś, że się stało całą noc w kolejce. Dzisiaj była zimna noc, więc dzisiaj, dzisiaj chyba za bardzo, za wiele ludzi nie stało pod sklepami, bo by przemarzli. Zobaczmy, jak tu sytuacja wygląda. Ten ciągle naprawia akumulator, no ale nie wiem, ile to ma trwać. Zobaczmy, ile on teraz ma prądu. trzynaście woltów. Ssanie nie było włączone. A teraz nie wiem, co jest. Teraz zaczekajmy chwilę. Niech się trochę podładuje. Tu nam jakiś błąd wyskakuje. Ten akumulator jest już do, do śmieci. Coś mi się wydaje. To jeszcze akumulator z Polski. Z Polonezem kicha. W związku z czym spróbujemy przełożyć akumulator z Cadillaca, bo to jest jedyny, jedyny dobry akumulator na te. Mam jeszcze dobry akumulator w kamperku, ale tam nie jest taka łatwa sprawa się dostać do niego.
A tu jest na wierzchu, więc go zaraz tu wykręcę. Ależ to ciężkie. No i zobaczmy, jak nam pójdzie z takim akumulatorkiem. I teraz nie ma zmiłuj się. Teraz musi odpalić. Tutaj jakieś są tajne pstryczki, nie mam pojęcia, od czego one są. No ale udało się wreszcie odpalić Poloneza. Więc troszkę nim się przejedziemy. Zapinamy pasy i jedziemy na przejażdżkę, żeby się zagrzał samochód. Okulary Motobiedy. Jak wygląda? Elegancko. No super się jeździ. Ja to bym mógł mieć takie auto do jazdy na co dzień. Wiem, że to może jest zboczenie, ale bardzo fajnie się takim Polonezem jeździ. Wszyscy ludzie się oglądają za mną, podziwiają. I jestem z powrotem w domku. Dobra, wszystko pięknie działa, oprócz tego, że akumulator nie działa. No ale samochód się zagrzał, przejechał się. Można go wyłączyć, zamknąć, schować pod pokrowcem. Niech czeka na mój powrót z Polski. Albo powrót Motobiedy oczywiście.
Co, czyżbym go odwrotnie założył? Zaraz, zaraz. Odwrotnie. To co tu spieprzyłem? Co ja tu zdążyłem już zepsuć? Ach. Czy ja wspominałem już kiedyś, że jestem gamoniem? No ale to w tym aucie to elektroniki za bardzo nie ma. Więc chyba się nic nie zepsuło. Nic się nie powinno zepsuć. Z jednej strony nie ma elektroniki, z drugiej strony nie ma żadnych zabezpieczeń. Ach. I teraz zobaczymy, czy nam to odpali. Proszę, jak pali. Od kopa, od kopa. Elektronika ma swoje zalety, ale ja tutaj mam taki analogowy miernik akumulatorów i czasami to takie jest najlepsze. Zobaczymy. Zobaczymy, jak te akumulatorki. Tutaj jest, to jest mój stary akumulator z Nissana. Leży w garażu od dawna. I prawdę mówiąc nie wiem, czy on jest dobry, czy jest niedobry. Pieski szczekał sąsiad. Sąsiad się wprowadził nowy i ma dwa dudle. Dwa dudle takie jak moja suczka. I ona se musi porozmawiać z nimi. Musisz se porozmawiać z sąsiadami. A, co my tutaj mamy? A, low. Low, czyli ma niskie napięcie, a jak włączymy, to wyświetla, że jest słaby. No ale się ładował całą noc, więc jak on jest low, Jest słaby. To znaczy, że ten akumulator już się do niczego nie nadaje. Możemy jeszcze sprawdzić akumulator Motobiedy w Polonezie. No też wyświetla low. Ups. Jak się wciśnie ładunek, to leci replace battery. Widzicie, że ten to w ogóle nie ma. Do niczego się ten akumulator nie nadaje. Więc tego to możemy śmiało wykręcić, wyjąć i, i wyrzucić. Trzeba niestety kupić nowy akumulator.